Nabożeństwie dla nas nie pierwszym, bo już jesteśmy po jednym przedpołudniowym nabożeństwie, gdzie mieliśmy możliwość słuchać Słowa Bożego i byłem w tej dobrej takiej sytuacji, że właśnie mogłem siedzieć i mogłem słuchać Słowa. Teraz jest większa odpowiedzialność, bo trzeba, może trzeba, należy głosić Słowo, a nie tylko skupić się na słuchaniu, ale powiem tak, nie pierwszy raz tu usługuję, natomiast pierwszy raz mam wielką radość w moim sercu, że widzę was, ale szczególnie, że widzę młode osoby z mojego zboru.
Hallelujah.
Patrzę na brata Romana, patrzę na Stanisława, patrzę tam na Daszę, Maszę. Kochani, to jest wielka radość, że jesteście tutaj razem z nami. Brat pastor Andrzej, kiedy modliliśmy się o to nabożeństwo, wyrażał też wdzięczność za młode osoby. Jak ciężko dzisiaj, jak trudno dzisiaj zachęcić młode osoby, żeby zaufały Jezusowi Chrystusowi, żeby poszli. Dzisiaj wielu młodych ludzi bezmyślnie spędza czas w różnych miejscach. Jutro może będą płakać, narzekać, ale nie wy, którzy zaufaliście Bogu, bo wiecie, kto jest waszym Panem i jesteście tutaj, aby Go słuchać. To Pan Bóg ceni serca człowieka, który szuka Boga, bo mówi Boże Słowo, jeżeli będziesz mnie szukał, znajdziesz mnie, a jeżeli będziesz mnie szukał całym swoim sercem, objawię się w twoim życiu. To jest wielki, wielki przywilej. Na drzwiach, przed wejściem do naszego zboru jest właśnie też takie słowo odnośnie szukania Boga z Księgi Izajasza i to jest ważne. Więc to jest, mówię, dla mnie wielka, wielka radość. Kochani, dzisiaj, kiedy rozpoczynałem nabożeństwo w Świerzawie, posłużyłem się pewnym słowem, które mówi z Psalmu 85. Psalmista mówi: chciałbym teraz słuchać, co mówi Pan Bóg. Chciałbym słuchać teraz. Wierzę, że przyszliśmy na to miejsce, aby słuchać. Aby słuchać może wielokrotnie, nawet to, co będę czytał, ja chcę krótko dzisiaj służyć, bo też chcę się nastawić na słuchanie, ale chodzi o to, że jeżeli słuchasz Boga, czasami możesz werset, który będzie czytany, już nie raz może to słyszałeś, może już nie raz Znasz ten fragment może na pamięć, ale dzisiaj weź taką szczególne, takie nastawienie, aby teraz otworzyć swoje serce i słuchać to, co dzisiaj będzie głoszone na tym miejscu. Bo to jest tak ważne. Wiemy, jak ważne jest budowanie swojego życia na Słowie Bożym, że jest to potwierdzeniem tego, czy ja wierzę Panu Bogu, czy ja ufam Jezusowi Chrystusowi. Wiara właśnie polega na słuchaniu. Jeżeli nie słucham, to tak na dobrą sprawę nie ufam, nie wierzę. Kochani, otwórzmy psalm. Dzisiaj już czytaliśmy z psalmu 111, ale teraz chciałbym, żebyśmy otworzyli psalm 11. My w poniedziałki w kościele mamy spotkania, gdzie rozważamy Słowo Boże i ostatnio rozważaliśmy ten psalm, natomiast ja też, kiedy dowiedziałem się od waszego pastora, że poproszono mnie, abym też miał krótką usługę w tym zborze, modliłem się o słowo, a więc to nie jest coś, co ja sobie przygotowałem po prostu od samego początku, kiedy tylko wiedziałem, że przyjadę do was, a szanuję was, modliłem się o to, żeby Pan dał słowo. I w poniedziałek dostałem to słowo i tym słowem żyję przez ten tydzień ostatni. I otwórzmy Psalm 11. I kochani, zaczyna się on tak. Przewodnikowi chóru Dawidowy. Zaufałem Panu, jakże możecie mówić do mnie, ulatuj jak ptak w góry. Dawid mówi, zaufałem Panu. Niejednokrotnie słyszymy to, że czasami w nauczaniach, czasami, że ktoś mówi, tak, ja ufam Panu, że powinniśmy ufać Bogu. I to jest istotna sprawa w naszym chrześcijańskim życiu. I czasami jest tak, że łatwo jest powiedzieć, ufam Panu, jeżeli wszystko jest dobrze, jeżeli sytuacje wokół nas są takie, jakie sobie nawet byśmy wymarzyli, wszystko idzie dobrze, nic się złego nie dzieje, ale kiedy przychodzi doświadczenie, kiedy przychodzą próby, a wiem, że tak jak i w naszym zborze, tak samo i w tym zborze, w tej społeczności, przechodzicie różne doświadczenia, różne próby. I może pojawiają się pytania, dlaczego? I Dawid mówi, zaufałem Panu. Wiecie, w jakiej sytuacji? Bo oto bezbożni napinają łuk, przykładają strzałę do cięciwy, aby ukradkiem miotać ją na prawych.
I Dawid mówi, zaufałem Panu. Jest trudna sytuacja, w której mam pewne możliwości, bo tutaj słyszymy, że jest takie doradzanie mu. Jakże możecie mówić, Dawid mówi, jakże możecie mówić do mnie, ulatuj jak ptak w góry. A więc uciekaj od sytuacji, która jest. Szukaj innego rozwiązania niż zaufanie Bogu. Uciekaj jak ptak w góry. My wiemy, że łatwo jest czasami uciec przed czymś, że staramy się gdzieś uciec, schować się, żeby doświadczenia czy próby, które dotykają nas, żeby nie miały miejsca w naszym życiu. I chcemy się jakoś bronić. Ale Dawid mówi, zaufałem Panu. Dlaczego mam uciekać? Dlaczego mam się chować? Dlaczego mam zamykać się przed sytuacją? Przechodziliśmy niedawno te sytuacje, które pozwoliły zobaczyć, jak wiele strachu było w kościołach, jak wiele było lęku. I dzisiaj być może przechodzisz taką sytuację, że nie wiesz, co robić. I może szukasz jakiejś innej odpowiedzi, szukasz innych rozwiązań. Ale to słowo dzisiaj mówi, zaufaj Panu. Zaufaj Panu. I zobaczcie, czasami jest tak, że kiedy przychodzą doświadczenia, kiedy jest coś, czego się nie spodziewałeś, nie spodziewałaś, to albo próbujemy uciekać, albo próbujemy szukać jakichś rozwiązań, albo szukać jakiegoś kompromisu, albo zaczynamy się oskarżać, bo mówimy, może coś jest w moim życiu, co doprowadziło do tego, że jest sytuacja trudna. Ale wiecie co? Te doświadczenia przyszły nie na ludzi, którzy gdzieś są daleko w świecie, ludzi, którzy żyją bezbożnym życiem, którzy nie interesują się Panem Bogiem, ludzie, którzy żyją w grzechu. Ta sytuacja mówi, że bo oto bezbożni napinają łuk, przykładają strzałę do cięciwy, aby ukradkiem miotać ją na kogo? Na prawych. Dzisiaj brat pastor waszego zboru czytał właśnie ze 111 psalmu i tam była mowa, że zachęta do uwielbiania Boga za społeczność ludzi prawych. I człowiek, który jest blisko Boga, tak jak my dzisiaj tutaj. Przyszliśmy tu nie dlatego, że nie mieliśmy co zrobić z naszym czasem, ale dlatego, że chcemy przebywać w obecności Jezusa Chrystusa, że chcemy, aby nasze życie było życiem prawym. I ten fragment mówi, że to prawi też ludzie doświadczają doświadczeń. To się kłóci z pewną nauką, która jest, że Człowiek, który powierzy swoje życie, to nic złego już mu się nie stanie, że teraz to tylko z górki, że teraz to tylko w perspektywach bardzo przyjaznych. Teraz już się niczego nie musisz bać. Teraz to już będziesz miał szczęśliwe życie. Na pewno tak, bo życie z Panem Bogiem, życie z Jezusem Chrystusem to szczęśliwe życie. Moim szczęściem jest być blisko Boga, który jeden z psalmistów też mówi, bo to jest prawda. Ale to nie znaczy, że w naszym życiu nie pojawią się doświadczenia, nie pojawią się próby, nie pojawią się takie sytuacje, które będą gdzieś nas próbowały odciągnąć, szukać innych rozwiązań, szukać innych rozwiązań w naszym życiu, ale mogę być, dla mnie może być przykład Dawida, który mówi: zaufałem Panu. Nie będę szukał kompromisu, nie będę uciekał, nie będę tak postępował. Chcę ufać Panu, chcę czekać na Jego rozwiązanie. Czasami nie możemy się z tym pogodzić, że jak to? Pamiętam młodego człowieka, któremu głosiliśmy słowo, który się w pewnym momencie nawrócił, oddał swoje życie i któregoś dnia przyszedł do mnie i mówi: jak to jest? Oddałem swoje życie Jezusowi Chrystusowi, a muszę iść do więzienia za swoje stare życie. I mówi: ja tego nie rozumiem. Wiecie, wielu ludzi w takich sytuacjach odwraca się od Boga, obraża się na Pana Boga, bo zupełnie inaczej sobie wyobrażają życie. Ale pamiętamy, co powiedział Pan Jezus Chrystus. Kiedy Pan Jezus powoływał uczniów, kiedy powoływał ludzi, to bardzo często w tym powołaniu było słowo: nie bój się. Pamiętacie? Mówi: nie bój się, pójdź za mną. I o czym to mówi? Wiecie, to świadczy o tym, że droga człowieka wierzącego, droga w służbie, droga w naszym pielgrzymowaniu za Jezusem Chrystusem, że na tej drodze będą przeciwności, będą pewne sytuacje, które będą doprowadzały do takich, jaką przechodził w tym momencie Dawid. Bo Pan Jezus nie mówił pustych słów. A więc jeżeli mówił nie bój się, to mówił: w życiu, kiedy pójdziesz za mną, spotkają cię doświadczenia, spotkają cię próby, ale ty się nie bój. I to nie były słowa. Często ludzie, którzy spotykają się z kimś, kto przechodzi jakieś doświadczenie, jakąś próbę, to też używają tych słów. Mówią: nie bój się, jakoś to będzie.
Przezwyciężysz. Nie takie rzeczy oglądałem w swoim życiu. Dasz radę. Wiecie, to są pocieszenia ludzi, którzy współczują nam w jakiś sposób, ale oni nic nie mogą też zaradzić. Bardzo często to pozostaje tylko puste słowo. Ale Pan Jezus, kiedy mówi nie bój się, to często w tym przesłaniu Pan Jezus używał tych słów, bo ja jestem z Tobą. To jest powód, dla którego nie musisz się bać, bo ja jestem z Tobą. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. A jeżeli Jezus Chrystus jest w Twoim życiu, jest obecny, jeżeli jesteś z Jezusem Chrystusem, to co wczoraj słyszeliśmy, ukrzyżowany, jeżeli jesteś z Nim blisko, to nie musisz się bać, bo On jest z Tobą, bo On Cię poprowadzi, bo On Cię przeprowadzi. I kiedy tutaj czytamy dalej, kiedy będą zburzone podstawy, cóż pocznie sprawiedliwy? A więc co zrobisz, kiedy właśnie na twoje życie przychodzi taka burza doświadczeń, burza różnych sytuacji, co poczniesz? Do kogo się zwrócisz? Wiecie, tak myślę teraz, że ten przykład o takim, że przykładają, że wróg przykłada strzały do cięciwy, że miota na prawych, to może być też taka plotka, która bardzo szybko pojawia się. Gdzieś ktoś plotkuje na nasz temat i dostajesz takie informacje i to jest tak jak strzał w serce. I to zabija. Często to powoduje, że człowiek... Ciężko jest żyć. Przechodziłem takie sytuacje i wiem, o czym mówię, ale co pocznie sprawiedliwy? Czy będę się odgrażał? Czy będę spróbował to w jakiś sposób po swojemu tłumaczyć? Czy zaufam Panu Bogu? I ten dzisiejszy fragment słowa jest dla mnie zachętą, żeby zaufać Panu, żeby zaufać Bogu we wszystkim, w każdej sytuacji naszego życia. Wiecie, kiedy zaufasz Bogu, to zobaczysz, że to, czego się bałeś, że to, przed czym drżałeś, to po pewnym czasie nagle zupełnie inaczej to widzisz. Że to, co powodowało tak wielki strach, że próbowałeś się chować, że nie chciało ci się żyć. Nagle ta sytuacja zupełnie inaczej wygląda.
Bo Bóg się tym zajął.
Amen.
Bo zaufałem Bogu. I życie w wierze, życie z Panem Bogiem, życie w powołaniu Bożym wymaga od nas wiary. Wiecie, istota wiary jest taka, że nie na wszystko mamy odpowiedź. Że nie wszystko od razu pojawia się jakaś sytuacja i już mamy cały wachlarz różnych odpowiedzi na nasze pytania. Nie, bo wiara polega na tym, że żyjemy pewnością tego, czego się spodziewamy. My nie wiemy, jak będzie wyglądało zakończenie tej sytuacji. Ale Pan Bóg wie, bo zobaczcie tutaj poniżej, Pan jest w swym świętym przybytku. Pan, którego tron w niebie. Oczy Jego widzą, powieki Jego badają ludzi. Wiesz, dlaczego są doświadczenia w naszym życiu? Bo Bóg, patrząc na nasze życie, kiedy nas bada, kiedy patrzy na nasze życie, na twoje życie, na moje życie, to On wie, że być może przez wiele lat, jako człowiek wierzący, pozwoliłeś sobie, czy przyjąłeś pewne rzeczy, które nie do końca są potrzebne w swoim życiu, które są obciążeniem, które Pan Bóg chce usunąć. Czasami jest tak, że człowiek wierzący po jakimś czasie staje się pyszny, bo wszystko jest w porządku. Wiecie, czasami takie doświadczenia są potrzebne, żeby pojawiła się pokora, żeby pojawiła się przemiana naszego życia. Mimo że jesteśmy prawymi ludźmi, usprawiedliwionymi krwią Jezusa Chrystusa. To Jezus Chrystus nas usprawiedliwił, ale zdarzają się pewne rzeczy, które Panu Bogu mogą się nie podobać. I widzimy, że Pan Bóg patrzy i widzi sytuację, kiedy jesteś niesprawiedliwie osądzony, kiedy niesprawiedliwie cierpisz coś. Pan Bóg widzi to i wie i zna rozwiązanie. I często dopuszcza do sytuacji trudnych w naszym życiu, bo ma takie prawo. W pierwszym liście Piotra, w 4 rozdziale jest słowo, w którym właśnie pokazuje, że Bożą wolą jest to, żeby też pewne cierpienia dotarły do naszego życia, po to, żeby nas oczyścić, uświęcić, żeby doprowadzić pewne do takiej postawy, o której tutaj mówimy, człowieka prawego. Bo ten psalm kończy się: prawi zobaczą oblicze Jego. I musimy wiedzieć o tym, kiedy przychodzą doświadczenia, kiedy przychodzą próby.
Że próby przychodzą nie dlatego, że jestem bezbożnym człowiekiem, czy że coś zrobiłem w moim życiu i teraz z tego powodu cierpię, ale że doświadczenia, próby czasami przychodzą i bardzo często przychodzą po to, aby nas korygować, aby zmieniać. Bóg, który patrzy i który bada nasze życie, wie, jak nam pomóc, wie, jak dotrzeć do nas. To tak jak lekarz, a wiemy, że Jezus Chrystus jest naszym lekarzem. Kiedy lekarz bada, to on wie, co zaimplikować, aby twoje życie było zdrowe, aby było czyste, abyś mógł oglądać Jego oblicze. Niech ten psalm stanie się dla nas zachętą, aby tak jak ten pierwszy werset mówi, jak Dawid wyznaje, zaufałem Panu. Zaufałem Panu, nie muszę się bać. Nie chcę się bać, nie chcę ulegać, uciekać, bo wiem, że mój Pan, Jezus Chrystus, ma rozwiązanie, ma wyjście z tej sytuacji. Wiele razy przechodziłem różne doświadczenia i wiem, że jeszcze jako człowiek wierzący być może na pewno nie raz jeszcze będę przechodził, ale modlę się o to, abym nie uciekał, abym nie szukał swoich rozwiązań, abym nie szedł na jakiś kompromis, nie próbował kłamać, nie próbował unikać, ale abym stał się człowiekiem, który ufa Panu. Abym mógł powiedzieć, zaufałem Panu i jestem gotowy czekać na Jego rozwiązanie, niezależnie jakie ono będzie. Niech dobry Bóg nas błogosławi. Amen.
Amen. Amen.